Można zastanawiać się, czy już do reszty schamieliśmy. Skoro sędzia Sądu Okręgowego w Kaliszu uznała, iż hasło zawierające słowo jeać uległo spowszechnieniu do tego stopnia, że w ocenie sędzi nie wzbudza już negatywnych emocji, które należałoby rozumieć jako nieprzyzwoite. Ciekawe, jakie decyzje będzie ta sędzia podejmowała, kiedy przyjdzie jej rozpatrywać sprawy odnoszące się do pojęcia tak zwanej mowy nienawiści. A to pojęcie przecież niedługo będzie prawdopodobnie obowiązywało w prawie. Rezygnacja z karalności za takie zachowanie jak publiczne pokazywanie na koszulkach, samochodach, banerach wyrazów wulgarnych, niezależnie wobec kogo mocne wulgaryzmy byłyby stosowane, pozwala na zdziczenie obyczajów. Decyzja sędzi kaliskiej zapadła w ramach apelacji oskarżonego od wyroku, w którym Sąd Rejonowy w Jarocinie ukarał tego mężczyznę grzywną w wysokości 50 zł. Kara taka wydaje się logiczna i symboliczna. Sędzia rejonowa powołała się na konieczność przeciwdziałania wulgaryzacji języka. Nie chodzi o to, że mężczyzna hasło jeać PiS tylko skandował w przypływie emocji, lecz miał to zawołanie wypisane na koszulce, a ponadto zaparkował samochód z takim hasłem przed komisariatem policji. Zatem nie da się ukryć, iż działał z pełną premedytacją, a wręcz prowokował. Trudno znaleźć tu okoliczności łagodzące. W naszym sądownictwie bardzo niepokoi, że z jednej strony sędziowie usprawiedliwiają przewlekłość spraw koniecznością skrupulatnego stosowania procedur postępowania, ale zarazem często wydają postanowienia i wyroki na podstawie własnego wrażenia i osobistej, subiektywnej oceny, nierzadko logiczne argumenty ignorując. A kiedy już spotykają się z krytyką, próbują zasłaniać się zasadą swobodnej oceny dowodów. Zasada ta z rozsądkiem i sprawiedliwością nie zawsze musi mieć wiele wspólnego. Zresztą w sprawie JE**NIA w Jarocinie nie było nawet mowy o dowodach, sporach w okolicy dowodów. Tam zachowanie oskarżonego było bezsprzeczne i wcale jemu nie zaprzeczał. Jednak trzeba pamiętać, że przecież również w następstwie obowiązywania tej reguły, reguły swobodnej oceny dowodów, niesłusznie został skazany na wieloletnie więzienie Tomasz Komenda. Dlaczego uniewinnienie mężczyzny z Jarocina może budzić niepokój i nie wydaje się błahym precedensem? Przerażenia nie budzi wcale kontekst polityczny, który w dłuższej perspektywie tak naprawdę ma mniejsze znaczenie. Oskarżony przyszedł do sądu w koszulce z wulgarnym napisem będącym przedmiotem posiedzenia.
A zatem sąd nagrodził jego butność. Dotąd bywało tak, że to raczej osoby oskarżone wyrażające skruchę mogły liczyć na przychylność w sądzie. Poza tym sędzia wykazała się ignorancją dla znaczenia wulgaryzmu. Kiedyś słowo jeać oznaczało uderzać. Do tego kontekstu nawiązuje obecne rozumienie słowa, które kojarzy się ze stosunkiem seksualnym, lecz w kontekście stosowania przemocy, a nie delikatnej miłości zakochanych. Najsubtelniejsze rozumienie jest synonimem słowa lekceważyć. Czy skoro jednak to słowo semantycznie bądź co bądź pobudzające do agresji spowszechniało nawet sędzi, czy zatem w szkole nauczycielowi jeszcze wolno karać ucznia za jego użycie? Zwłaszcza jeśli nastolatek zastosowałby ad hoc, pod wpływem emocji, a nie z zamiarem nawoływania do przemocy czy zaplanowanego obrażania kogokolwiek albo jakiejś grupy. Niewątpliwie w prywatnej rozmowie czy w małej grupie wulgarność jest czymś innym niż w życiu publicznym. Idąc tokiem uzasadnienia decyzji kaliskiego sądu, policjanci nie powinni mieć prawa do karania człowieka, który podczas ich interwencji używa wulgaryzmów. Poza tym, czy jeśli słowo jeać jako element hasła zostało zbagatelizowane, to odtąd o różnych instytucjach i ludziach pełniących tam funkcje, nie wyłączając nauczycieli, urzędników, sędziów, można już bezkarnie publicznie twierdzić na przykład, iż są głupi? Głupi to zdecydowanie delikatniejsze słowo, znane już nawet przedszkolakom. Nie wzywa do przemocy i niewątpliwie już dawno w całym społeczeństwie spowszechniało. Wymiar sprawiedliwości w Polsce w znacznym stopniu niszczą właśnie takie decyzje sędziów, kiedy odstępuje się od karania prawdziwej mowy nienawiści. Zwłaszcza gdy wyrok niższej instancji był symboliczny i nie można go uznać za dokuczliwy dla oskarżonego. Prawo do krytyki jest czymś innym niż przypisywanie prawa do publicznie manifestowanej wulgarności i nienawiści skierowanej wobec drugiego człowieka albo grupy, z której poglądami nie zgadzamy się. Zmarły w 2017 roku ksiądz Mieczysław Maliński, znany przed laty kaznodzieja i autor kilkudziesięciu książek, wygłosił kiedyś najkrótsze kazanie. Po odczytaniu fragmentu Ewangelii powiedział z ambony jedno słowo. Chamiejemy. I usiadł w zamyśleniu. A co z naszym zamyśleniem? Jeśli chcesz jeszcze spotkać się tutaj na YouTube'owym kanale, proszę, zasubskrybuj. Do usłyszenia.